Aaaa! Ty szma... Przepraszam, nie, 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 nie mówi się tak. Eee, jest tu, kurde, nie trafiłem. O, jest! Mordy, jesteśmy w... Wow! Fikołek! Tomb Raider! Dokładnie tak, kolejny odcinek, ponieważ łapy dobiliście, także jak dobijecie teraz dziesięć tysięcy łapek, to lecimy z kolejnym odcinkiem z naszej nowej serii Tomb Raider! Jakbyście już nie wiedzieli. Słuchajcie, mam tu coś czerwonego i to nie jest wcale alergia. To są rumieńce. Zarumieniłem się, bo jesteście. Zawstydziłem się troszeczkę. Mam takich super widzów, wspaniałych wręcz bym powiedział, że się zarumieniłem. I nie jest mi z tym wstyd. Zapraszam do oglądania. Aha, i jeszcze zostawcie suba. Będę bardzo zadowolony. Ognisko się dalej pali, jak widzicie. Wszystko jest w porządeczku. E, dzisiaj będziemy łowić zwierzęta. Z tego co pamiętam, to za chwilę wyskoczy nam taki komunikat. E, Maciek Lara Croft, proszę bardzo, e, upoluj sobie jakąś zwierzynę. Okej. Czy to będzie tutaj? Bo właśnie... Sarenka! Nie, to nie była sarna, przecież to był łoś! Może też nie łoś, bo to miało rogi, ale wyglądało jak sarna. Może to się jeleń nazywa. Ale niekoniecznie, to bardziej żyrafa. I w ogóle nie zwracajcie uwagi na moje słowa dzisiejsze, bo czuję się, jakbym był trochę podchmielony. Ale nie jestem, nie martwcie się. Dobra, więc co, dzisiaj będziemy ze zwierzyną walczyć, może właśnie polować. Zobaczymy, co to...
Boże, co tu się dzieje? A, zaraz. Mogę użyć tego łuku.
Okej, czyli jak widzicie, pierwsza niespodzianka dzisiaj. Jakiś trup wisi na drzewie. Nie jest to dość przekonujące, ani zachęcające do dalszej rozgrywki. Aczkolwiek my się niczym nie przejmujemy. Jeny, zobaczcie, jak to jest pięknie. Wodospady, <laughs> popka brakuje. <laughs> Jeny, wodospady, wodospady.
A gołymi rękami nic nie upoluję. Muszę znaleźć jakąś broń.
Musimy się nauczyć gołymi rękami. Lara, halo, o co ci chodzi? Wyobraź sobie, że łuku ci kiedyś zabraknie. Będziesz sama na sama, <laughs> sam na sam z niedźwiedziem. I co wtedy? I co, nie, nie upolujesz go gołymi rękami? Będziesz musiała się ratować wszystkim. Nawet policzkami, nozdrzami. Co jeśli tego łuku zabraknie? Dobra, gadam farmazony, ludziska, nie, nie zwracajcie na to uwagi. Jak dojść do tego ziomka? Chyba musimy pójść górą, yy, ale jak tam się wspiąć na górę? Zobaczcie, jakiś stary bunkier nam tu zostawili. Czy możemy tam wejść? Czy nic tam nam tu na ryj nie wyskoczy? Nic nie widzę. To dobrze świadczy. Chociaż wolałbym widzieć, bo wtedy jestem przygotowany na pewne nieprzygotowania.
A gołymi rękami nic nie upoluję.
No to, to już słyszałem.
Muszę znaleźć jakąś broń.
Ty myślisz, że musisz do mnie po chińsku mówić, żebym zrozumiał? Raz wystarczy. My tu mamy z Larą gorszy okres, czasami się pokłócimy. Ale na to też nie zwracajcie uwagi. Są w życiu upadki i spadki. Także się nie przejmujcie. Kolejne przeszkody. Na ostatniej gałęzi się poślizgnęliśmy, także teraz trzeba uważać. Uważaj pomalutku, pomalutku do przodu, bokiem, przepuść mnie. Nie przepuszczaj, tylko idź ostrożnie, kobieto. Ile ona emocji w nas, kurczę, wy-, wypompowuje. No i co? I teraz musimy się pochylić. Nie spierdziel się z drzewa challenge. A czym ja mam to kliknąć? D? O, dobra, mamy to. Ciągaj! Ty, ale wstała. Twardość, twardość to jest niemiękkość. Prowizoryczny łuk. Dobra, teraz będziemy mogli, słuchajcie, polować sobie.
Zobaczmy, czy jeszcze działa.
Także co? Kogo to pierw upolować?
Pamiętaj, czego uczył cię Roth.
Nawet najlepsza forma i technika nic ci nie dadzą, jeśli nie zdołasz się skupić.
Hmm. Tak, także musimy się skupić.
Najważniejsza w obsłudze każdej broni jest koncentracja.
Koncentracja pełną parą. Jak najbardziej. Mamy strzały. I teraz...
Umieram z głodu. Muszę znaleźć coś do jedzenia.
Teraz musimy znaleźć coś do jedzenia, bo nasza koleżanka umiera z głodu. Nie możemy pozwolić na to, żeby z pustym żołądkiem biegała, bo mamy tutaj misję do spełnienia, prawda? Także co, szukamy jakiejś zwierzyny. Czemu ja się zatrzymuję, jak mówię? Jestem w takim stanie, że żeby coś powiedzieć, muszę się zatrzymać. Trzeba to zmienić. Życie jest za piękne, żeby się zatrzymywać. Nie zatrzymujcie się. Nigdy więcej. To co, jakąś zwierzynę tutaj trzeba upolować, tak? Tam coś widzę, ale nie wiem, czy to jest błąd gry. Widzicie tutaj? W sensie, może... O, tam widzicie? A to są strzały, dobra. Mamy sarenkę! Jelenia, przepraszam, nie będę już mylić tych pojęć. Zwierząt. O, w dupala, dawaj! Za lekko! Kuź! Skilla też trzeba się nauczyć. Ale pamiętajcie, na spokojnie. Cierpliwość to podstawa. Ha! Ty, dwa razy potrzebujesz strzała? Nie! Ej! Boże! Jakiego ja mam streeta na oczach? Nie wiem, co się dzieje w ogóle. Ej, ta sarenka? Sarenka. Czy ja mogę przestać mówić sarenka? Jeleń! Pospolity jeleń! Tam jest jakiś, ale tak daleko chyba bym nie chciał iść. Tu coś mi łazi, tu jest, patrz, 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 patrz! W głowę! Kurde, mogłem strzelać. <laughs> Nie! Mamy to! Upolowana! Znaczy nie, dla mnie to nie jest nic dobrego. Biedna.
Wybacz.
Ej, no smutno się zrobiło. Tylko nie płaczcie. Nie wylewajcie łez. Nie teraz. Na to jeszcze przyjdzie czas. Biedny jeleń. No, no. Wybacz i jeszcze dobij. No najlepiej. Nie no, taka jest kolej rzeczy. Trzeba przetrwać. Tutaj nie liczą się uczucia. Nie liczy się to, co masz w głowie, ale liczy się to, co masz w głowie. Musisz przetrwać. Instynkt przetrwania się włącza. Nie myślisz o tym, czy możesz kogoś skrzywdzić. Robisz wszystko, żeby przeżyć.
Dobra, wracam do obozu.
Kobieta w dziczy. Wróć z mięsem do obozu. Wiecie co, ja bym jeszcze troszkę...
Posłuchaj, Laro, czasem nie będziesz miała pod ręką cudacznych gadżetów, które powiedzą ci, gdzie jesteś. Jeśli jednak nauczysz się czytać z gwiazd najbliższego otoczenia, zawsze odnajdziesz drogę do domu.
Z gwiazd! No ci powiem, że tak gwiazd za bardzo nie widzę, także na szczęście zapamiętałem mniej więcej drogę. Nie no, zgubiłem się. Patrzcie, jeszcze jedna. Jest! Mamy ją. Dobra, jest jedna. Dawaj, Lara! Lecimy! Oj, nie mam już strzał. Ale to nic, mamy więcej mięsa, to też się liczy. Króliki, sarenki, boż, jak tu was dużo, super! Nie sarenki, czy ja znowu powiedziałem sarenki? Tak, na pewno powiedziałem sarenki. Już tak nie będę mówić. Ale po strzały trzeba iść tak czy tak, bo w razie, gdyby, nie daj Boże, ktoś nas zaatakował, no to mamy lipę, nieprawda? Trzeba mieć zapas strzał, chciałem powiedzieć szczał, ale nikt tu jeszcze nie sikał. Co to ja w ogóle gadam? Tam gdzieś u góry były, ale to bym musiał wejść na górę. Chyba że jeszcze yy, los nas obdarzył tutaj gdzieś na dole strzałami. O, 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 są tam u góry, patrzcie, lecimy! Go, go, go! Przepraszam. I na razie nie będziemy polować na dziczyznę, bo mamy dwa mięska, myślę, że tyle na razie wystarczy. A tak jak mówiłem, strzał nie chcemy wszystkich wykorzystywać. Chyba że jeszcze jakimś cudem damy radę tam przeskoczyć, no ale jak? No Spider-Womanem to nie jestem, niestety. Wracamy do obozu. Trzeba podgrzać mięcho, bo surowego nie, nie jemy. Nie tym razem. Powiedzmy, że yy, pamiętam drogę. Tak, tak, tędy się szło, dokładnie. O, kolejne strzały! Kobieta w dziczy. No to już wiemy, żeby wrócić do obozu. Da się tutaj jakoś szybciej biegać? O, da się chodzić. Ja sobie pójdę, wy poczekajcie. <laughs> To nie jest czas na żarty. To jest życie. To jest prawdziwe, ciężkie życie, które musimy przetrwać. I co, kolejna scenka będzie? Menu obozu. Punkty umiejętności mamy. Dalej. Bystry wzrok umożliwia dostrzeganie trudnych do znalezienia zwierząt i źródeł pożywienia. Opanuj. Opanuj się, opanuj. No chcę to opanować. Jest, opanuj. No, opanowaliśmy się. Jest wspaniale. Wymaga jeden... Okej, czyli punkty umiejętności najprawdopodobniej zyskamy z łowów. Może z... z, z, z...
Ze zdania jakiejś misji i resztę możemy sobie dodawać te punkty umiejętności do naszych skillsów. Syćko jest git.
Mówi Konrad Roth, kapitan okrętu Endurance. Rozbiliśmy się na wyspie wewnątrz Smoczego Trójkąta.
Rod?
Lara?
Ty żyjesz!
Już dobrze, dobrze.
Mamy kontakt.
Nic ci nie jest? Co się stało?
Pamiętam plażę. Potem straciłam przytomność i obudziłam się w jaskini. Wtedy zobaczyłam jakiegoś szaleńca i czyjeś zwłoki.
O Boże. Gdzie teraz jesteś, Laro? Jesteś bezpieczna?
To było takie przerażające i to wszystko moja wina. To wszystko moja wina.
Laro, posłuchaj mnie! Wysłałem S O S z Endurance, zanim opuściłem pokład.
Endurance.
Mam nadzieję, że ktoś odebrał sygnał. Rozmawiałem z innymi. Przegrupowujemy się.
Proszę, przyjdź po mnie.
Muszę zostać tutaj. Dasz radę, Laro. Pamiętasz, jak wspinaliśmy się na Snowdon? Powiedziałaś mi wtedy, że najważniejsze to wiedzieć, że nie wolno zatrzymywać się.
Nie wolno się zatrzymywać.
Musisz się dostać na górę przez ruiny. Pamiętaj, czego cię uczyłem. I nie wyłączaj radia.
Okej.
Kurczę, zrobiło mi się nieco smutniej niż smutno było wcześniej. Ze względu na to, że niby połączyliśmy się, niby mamy tą myśl, że jest jeszcze ktoś, kto żyje.
Muzyka?
Muzyka jakaś, czekajcie, posłuchajmy. Jan Ludwik van Beethoven! Dokończę myśl. Na początku dostaliśmy nadzieję, że ktoś jednak żyje i to jest spoko. Aczkolwiek w momencie, kiedy wiemy, że ktoś żyje i nie jest w stanie nam pomóc, wtedy zaczyna się lipka. Ponieważ musimy liczyć tylko i wyłącznie na siebie. Nikt nam nie pomoże. No niestety. Taka była kolej rzeczy. Czemu... Czemu to się otworzyło? Czy nie wiem, czy tu halny zawiał, czy, czy, czy znowu jakieś duchy? Mam nadzieję, że to halny.
Halo? Halo?
O, jeszcze mam tam wejść.
Jest tam ktoś?
Jeszcze mam, dobra, wchodzę. Wiecie co? No, no, no na dół jeszcze tam wejdę. Ale wiecie co, tak sobie pomyślałem właśnie, że kurczę, nie mogę za dużo myśleć. Jak ja za dużo myślę, to jestem bardziej przestraszony w życiu. Także najlepiej nie myśleć w ogóle i robić to, co podpowiada wam serce i dupa. Okej, schodzimy gdzieś. Czemu ja tam muszę schodzić?
Chyba da się tędy przejść.
O, chyba da się przejść!
O, cholera.
Miałaś tyle miejsca na zewnątrz, żeby gdziekolwiek pójść. A ty chcesz tam schodzić, kobieto? Kucnij, chwyć się drabiny, no już schodzę. Powykrzywiało mnie na samą myśl. Ale pamiętajcie, co przed chwilą powiedziałem, nie myślimy, tylko działamy. Ty, zeszlibyście, nie? <laughs> W sensie, zeszlibyście, jakbyście byli w takiej sytuacji. No kto by nie zszedł? Przecież aż się prosi. Także schodzimy, nie chciałem tego robić.
Halo? Ale ktoś pięknie śpiewa, naprawdę. Maryla Rodowicz gdzieś tam jest. Idziemy szukać Maryli Jodłowicz. Jakieś napisy. To nie są chińskie napisy. Nie, to są chińskie napisy. Czy jaki to jest język? Bo już mi się plącze.
Co to za symbole?
No właśnie ciekawe to jest, bardzo ciekawe. Symbol. Symbol, mhm. Światło, mhm. Ciekawe, bardzo ciekawe. No nie chce mi się tu łazić, ale zrobię to, bo ja się nie boję. Ja kiedykolwiek się bałem, co wy, nie ma opcji. Nie lubię takich przebitek, bo one też często wróżą nic dobrego. Pamiętajcie, mm, jest wszystko w...
Co ja wyprawiam?
No dopiero teraz pomyślałaś, co ty wyprawiasz? Trzeba było myśleć, zanim schodziłaś do tej ciasnej dziury. Tutaj kolejne znaki. Policzmy dni. Nauczyliśmy się we FNAFie liczyć od, do, do trzech, to teraz policzmy do... Raz, dwa, nie chce mi się liczyć. Okidoki, madafoki, zapraszam na imprezkę! A? Coś tu stoi! Czy to wisi? Czaszki! Czemu ja tego wcześniej nie zauważyłem? Znowu się poplułem cały. Ja myślę, że te symbole mogą coś oznaczać. O, mądry jesteś! W każdym razie mogą dawać tam jakieś wskazówki. Trzeba na to zwrócić uwagę.
O Boże. Przecież to szaleństwo.
No co ty? Ej, ona ma jakieś naprawdę opóźnione myślenie. Myślałem, że ze mną jest problem. No one... To jest lives? Nie, lecives. Nie mam pojęcia, co to znaczy lecives, sorry. Not English today. Lecives, ty jeszcze mi dadzą, żebym się sam przetłumaczył. A może podejdziemy i gra nam przetłumaczy. Oczywiście, że nie. Lupa. Zbadajmy więc.
Ta tradycyjna maska No przedstawia pełną nienawiści kobietę w przebraniu demona.
Zajebiście! Zioła Kampo. Nie odkryto, nie odkryto. Okej, czyli tutaj też mamy challenge, w sensie, że musimy odkrywać dużo. Mhm, super, bardzo się cieszę, że ta gra jest tak bardzo super rozwinięta, świetnie. Naciśnij E, aby zebrać. Zebraliśmy coś. Nie mam pojęcia co. Nie wiem, co to było. Tam są jakieś drzwi. I to pytanie, czy śpiewają z lewej, czy z prawej? Idziemy w prawo, czy w lewo? W sensie na odwrót. W lewo, czy w prawo? Eee! Ja za dużo słyszę rzeczy. Ściszę sobie leciutko. <laughs> Nie, nic nieważne. Idziemy. Wielokrotnie, aby wyważyć. Nie, no jeszcze będziemy hałasować w takim miejscu. No dobra. Z buta wjeżdżam. Jednym słowem wyłamuję zamek.
Muszę czymś to podważyć.
Muszę czymś to podważyć. Aha, dobra, może nie z buta.
Muszę czymś to podważyć.
Przytrzymaj, żeby podpalić. Okej, czyli mamy inne wyjście, oczywiście dużo ciszsze.
O nie.
<laughs> Ej, te jej komentarze są wspaniałe! Czy to jest... A, dobra, to jest, to jest mięso zwierząt. Okej, super, świetnie.
Mamy to! O to mi chodziło! No to nie jest to, na czym się górnicy wspinają. Wow. No czekam, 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 poczekam sobie jeszcze chwilkę, zanim tam wejdę. Wielokrotnie, dobra. Nie wiem, po co ja to wyważam. Mamy wyjście obok, ale trzeba przećwiczyć pierw. Super. Idź naprzód. Czyli teraz tutaj idziemy. Dawaj! Dali radę. O, jeszcze niżej, jeszcze musisz. Idziemy. Błagam, tylko żeby nic tutaj nie spotkać. Wy też oglądając to, co teraz nagrywam, macie w sobie dużo stresu? Bo powiem wam szczerze, że ja mam pip. Aczkolwiek z drugiej strony sobie myślę, że wy możecie nie mieć tego stresu, bo no jeszcze jest mój debilny komentarz, który też jest spowodowany stresem. I przez to mogę wam cały klimat psuć. Mam nadzieję, że wam nie, po, nie popsuję tego klimatu, kurczę. Muszę się ogarnąć życiowo. Gdzie my jesteśmy? Jakieś dłabiny.
O, no dobrze.
No dobrze, super. Ja się bar... Psy? Wilki! Jeny będziemy przed wilkami uciekać? Niedobrze się dzieje, niedobrze. Ale bardzo dobrze, że mamy wyjście. I bardzo się cieszę, że nic w tych tutaj, tych, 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 tych tunelach nas nie złapało za nogę. Ale teraz czekajcie, bo tutaj na pewno coś wyskoczy. Nic nie wyskoczyło. Co się stało, Lara? Powiedz mi. Cóż to za wyjątek, że nic nas nie przestraszyło. Dobra, nie myślę. Trzymajmy się pierwszej myśli, nie myśleć.
Sprawdzę, co się dzieje.
Sam?
Jesteśmy na południowym zachodzie.
Coś tu jest.
Musieli iść
Zgasimy pochodnie, żeby nie hałasować. <laughs>
Słyszałaś?
Słyszałam.
Palimy ognisko. Wypatruj dymu.
Ej, to ludzie.
W drodze.
Ludzie... Ktoś tu jest, dobra. No, no, ho, ho, no. Chciałem już siłą to załatwić, żeby pogrozić troszeczkę, ale to chyba nie jest dobre wyjście. Zobaczmy, kogo tutaj spotkamy.
Laro, udało ci się.
Sam.
Ale niespodzianka.
Dzięki Bogu.
No niby sam, ale nie jest sama, nie?
Wszystko gra, to jeden z naszych.
Tutaj jeszcze ziomek jakiś.
Wybacz, jeśli cię przestraszyłem.
Dobra, przepraszam.
To miejsce każdego czyni nieco nerwowym. Rozmawialiśmy z twoją załogą. Są już w drodze.
Ej, ale fajnie, że znaleźliśmy ziomków.
Zobacz, opatrzył mi stopę.
O, tyle mogłem zrobić. Gdzie moje maniery? Przepraszam, nazywam się Matias.
Ja bym mu nie ufał.
Jestem nauczycielem.
Jestem nauczycielem, no i zgubiłem się na bezludnej wyspie. I uczę dziki srać.
Obawiam się, że niezbyt mi służy to życie na wyspie.
Słonko, wyglądasz na wykończoną. Usiądź sobie.
Straszny ten człowiek.
Tak.
Sam właśnie opowiadała mi o Słonecznej Królowej.
Tak, o Himiko.
Opowiesz mi więcej? Zaciekawiło mnie to.
Może trudno w to uwierzyć, ale kilka tysięcy lat temu królowa Himiko rządziła niemalże całą Japonią.
Uwielbia opowiadać tę historię.
Himiko była piękna, tajemnicza, ale także bezwzględna i potężna. Legenda głosi, że miała szamańskie moce.
I tutaj zwykle tracę zainteresowanie.
Cóż, w mitach zawsze tkwi ziarno prawdy.
Władała samurajskimi wojownikami, wspaniałą burzową gwardią. Ujeżdżali pod muchy wiatru i obracali w perzynę każdego na swój.
Pierzynę!
Mówi się, że słońce wstawało na skinienie Himiko, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie.
<laughs> Przepraszam. Ej, my słabniemy? Czy o co chodzi? A nie, dobra, ze zmęczenia. No to ciekawa musiała być ta historia, rzeczywiście.
Sam? Matias?
O, i zostawili nas.
Sam!
Wspaniale.
Sam!
Chyba że to był sen. Ej, nie zdziwiłbym się, jakby to był tylko sen. Że oni tam byli, w sensie, może jakieś halucygeny? Jeszcze w pułapkę żeś wpadła!
Nie! Sam!
Kobieto!
Nie!
O, jeszcze wilki! Ja pierdykam, dobra, będzie walka! Naciągaj miecza, Łuka! Jak się naciąga? Kurwa! Tu coś będzie. Eee! Jest tu! Kurde, nie trafiłem. Uuu. Aaa! Ty szmatu! Przepraszam, nie, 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 nie mówi się tak. Czemu tak blisko te krzaki są? O, jest! Tfu. No, dawaj, dawaj! No, no, a? A! Jest! No, no widzicie? Lara Croft tutaj w akcji. No i teraz mamy drugi problem.
Tutaj!
Nagle się pojawiła, jak już musieliśmy pozabijać wilki. No nie mogłaś wcześniej przyjść?
Puszczaj.
W samą porę! <laughs> Logika, nie?
Dobrze cię widzieć, ptaszyno.
Ptaszyno, zarywasz do niej? Mamy inaczej porozmawiać?
Sam jest z wami?
Była z tobą.
Była tutaj z tym człowiekiem, Matiasem, ale zemdlałam. Kiedy się ocknęłam, już jej nie było.
I po co się wam było szwendać, co?
Musimy ich znaleźć.
Zaraz, zaraz, a co z Rothem?
No dobra, rozdzielmy się. Jedno z nas pójdzie z Larą na spotkanie z Rothem, reszta się rozproszy i poszuka sam.
Dobra, czyli nie będziemy już sami.
Nie, nie, lepiej ja.
Umiesz się tym posługiwać?
Dawno nie strzelałem, ale pamięć powoli mi wraca.
Świetnie, że takiego twardego mężczyznę będziemy mieć u swojego boku.
Dostańcie się do Rotha. My znajdziemy sami tego Matiasa.
Właśnie tego potrzebowaliśmy. To my będziemy prędzej go chronić niż on nas.
A dasz radę?
Muszę tylko chwilę odpocząć, dzięki.
Ale mózg też nam się przyda, bo on się właśnie wydaje taki wyedukowany chłopak. Zresztą chwalił się w poprzednim odcinku, co on nie zrobił. Trójkę pięć plus dostał z matmy. Tak. Ale wiecie co, no zawsze lepiej w dwójkę niż samemu, nie?
Ty, e, ty zaczekaj tutaj. A ja...
Znowu nas zostawiają!
<clears throat> Ja sprawdzę drogę.
No proszę was!
Okej.
Czemu w tej grze są takie dziwne ludzie? Każdy nas zostawia, na chwilę przychodzi, za chwilę znika. Czy serio tak może wali od tej Lary już potem po tym wszystkim?
Nie tak źle.
Nie wiem, nie wiem dlaczego tak to wygląda. Czemu od nas od razu ludzie uciekają? Powinniśmy się jednoczyć na tej wyspie, ludzie! Powinniśmy być razem, a nie! Pojawiasz się i znikasz! Przepraszam, uniosłem się troszeczkę, no ale nie dziwcie mi się. No jestem po prostu sfrustrowany całą sytuacją.
Od czego zacząć?
Ruiny w lesie.
Okej.
Od czego zacząć? Hmm.
Nazywam się Lara Croft i jestem archeologiem z Endurance.
A ty co?
Statku, który rozbił się na wyspie w Smoczym Trójkącie na wschód od Japonii.
Pamiętnik piszesz?
To miejsce jest niesamowite. Widziałam wraki, które mogą mieć nawet kilkaset lat. Nie jesteśmy tu pierwsi i wiem, że nie jesteśmy sami. Z tym miejscem coś jest nie tak. Jeśli nie zdołam opuścić tej wyspy, być może ktoś kiedyś to znajdzie.
Okej, czyli kronika dobrego zawodnika, Lary Croft. Zamykamy. Dziennik Lary, aha, czyli prowadzimy też dziennik. Dobra, zobaczmy jeszcze, co my tu mamy ciekawego. Książka, mhm, sam, historia rodzinna.
Nie mogę uwierzyć, że naprawdę wybraliśmy się na wyprawę, żeby odnaleźć ojczyznę moich przodków. Odkąd kilka lat temu opowiedziałam Larze historię Himiko, ciągle szukała tego miejsca. Ja nigdy zbyt dużo o tym nie myślałam. To znaczy o tym, że ta opowieść mogłaby być prawdziwa. Moja babcia opowiadała mi tę historię tak, jakby to było wspomnienie. Wiele tysięcy lat temu królowa Himiko władała krainą Yamatai. Na jej rozkaz wschodziło słońce, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie, od gór aż po morze i dalej. Pewnego dnia jednak Yamatai po prostu zniknęło bez śladu i popadło w zapomnienie.
Ludzie, powiem wam tak, zazwyczaj jak gram w gry, nie skupiam się tak bardzo na tej fabule. Gram po prostu, żeby sobie pograć. W tym przypadku chciałbym wszystko słuchać, chciałbym poznać historię tej całej gry, wiedzieć, z czym co się je i też wiem, że są ludzie ciekawi. Niektórzy z was, którzy to oglądają, też ciekawi tej właśnie historii, co się dzieje, po co to wszystko. Także dlatego nie przewijam, mógłbym to robić, mógłbym szybciej przejść tą grę, aczkolwiek wolę sobie właśnie doedukować się troszeczkę, ogarnąć, o co chodzi w tej grze i mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, a jeśli przeszkadza, to to problem, nie? No ja będę czytać, ja będę czytać, będę słuchać, bo chciałbym poznać historię tej gry, po prostu. Do zapalenia tego potrzebny jest ogień. Ho! Pomyślałem, że wodą się podpala! Jest tu gdzieś woda? Nie ma wody. To jak my sobie poradzimy? Jak my teraz rozpalimy? No dobra, jak nie ma wody, to podpalmy to ogniem. O, pięknie.
Co to spadło? Co tu się stało? Skąd to? A tu tak miało być? Najprawdopodobniej tak. Dobra, no to co? Idziemy dalej. Zbieramy łuki, łuki. E, mm, naciskaj wielokrotnie, aby rozważyć. Rozważyć, tak. Musimy to rozważyć, musimy to wyważyć. Dawaj, Lara! No oczywiście, potrzebujemy... E, czekan jest zbyt słaby. Okej, czyli potrzebujemy kogoś, kto nie czeka. Mamy mapę! Ty, tu jest mapa! Dobra, nie zgubimy się. Relikt? Obóz szybkiej podróży i obóz. A tutaj mamy nadbrzeżny... Aha, czyli tam musimy się dostać. Więc idziemy, moi drodzy, do nadbrzeżnego lasu. W tą stronę? Jeszcze raz sprawdźmy. Okej, musimy się nauczyć obsługiwać mapą. Mapę.
Laro! Tutaj! Znalazłem coś!
Biegnę!
Już mi się to nie podoba.
Mi też. Nie ufam temu człowiekowi.
I wypatruj dużej bramy!
Idź pod górę i wypatruj dużej bramy. Mam nadzieję, że tu nas nic nie zaatakuje, bo słyszę dziwne rzeczy. Jest sarna! Polujemy? Czemu ja znowu powiedziałem sarna? Tu jest! Jeny! Ale wiecie, dlaczego się skapnąłem? Skapnąłem się tylko... Kurde! No czy ja mam stryta znowu? Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Wypierdzielaj mi. Kurde, E, F, F, F! Dobra, jeszcze raz. F, bo zapominam, że tu... Chuj! Ajajaj. Skapnąłem się tylko i wyłącznie po tym powiadomieniu, co mi wyskoczyły, że od wilków trzeba uciekać, czy coś takiego. Teraz już wiemy, że nas nic nie zaskoczy. Mam przynajmniej taką wielką nadzieję. Nie lubię zaskoczeń. W sensie to nie są nawet zaskoczenia, to jest rozczarowanie. Kuźwa, ej, naprawdę, ja mam coś nie tak z tym wzrokiem. Kuźwa. Dobra, mamy to. Z tej strony już pewnie nie będzie. Teraz tu.
Trzeba mi było powiedzieć o wilkach, doktorku.
No właśnie, doktorku. Mhm, taki jesteś, doktorku, doktorku, taki jesteś. Ten doktorek niby tutaj powie, nie, że, że musimy iść do bramy. Ale końcem końców nie wspomniał nam nic o wilkach. Pewnie to jest dziecko szczęścia. Przez co nie, nie spotkał wilków i nie powiedział nam o tym. Dlatego, że ich właśnie nie spotkał. A może kto by spotkał, to też by nam nie powiedział. Kto wie, czy mu ufać, czy nie. Może on chce się nas pozbyć. Doprowadziliśmy go do dość ciekawego miejsca. Może on myśli, że już jest bliżej celu. Może myśli, że sam sobie poradzi. Stąd też chce nas się pozbyć? Nie wiem. To są tylko moje przemyślenia. Lara Croft. Do widzenia. <clears throat> Ła! Rabbit! Kic, kic! Życie jest jak ruletka.
Przydałaby się mi na głowę tabletka. Zbierać surowce, żeby ulepszyć broń. Okej, tutaj już nie mamy miejsca. Kolejna skrzynia, której nie możemy otworzyć. Ale patrzcie, my tutaj przy tym nawet tego czekana nie używamy. Nie wiem, jakim sposobem przełączyć rękę na czekan. Nie podoba mi się to. Okej, tutaj mamy obóz. Fajnie, bardzo się cieszę. Wejście do krainy. Krainy, którą ogarniemy już w następnym odcinku. Moi drodzy, mi się bardzo przyjemnie gra w tą grę. I to mówię z ręką na sercu. Bardzo wiele przyjemności sprawia mi rozgrywka Tomb Raider Lara Croft. Mam nadzieję, że wam też, że jest to ciekawa seria. Chociaż pod tym względem, że możecie sobie wychillować, wziąć popcorn, zjeść, posłuchać moich głupot, a przy okazji rozkoszować się historią Lary Croft. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, dziesięć tysięcy łapek. Ty, ja muszę zapisać grę. Gra zapisana! Pięknie! Widzimy się już jutro o godzinie szesnastej. Trzymajcie się! Bless!